Cześć, tu Roman, zaczynamy opowieści skrypty. Kontynuujemy serię o tworzeniu strony hello roman kropka com. Nie ukrywam, że w ostatnim tygodniu miałem mnóstwo pracy, zwłaszcza związanej z kursem, który przygotowuję. Jest to trzeci kurs o Reakcie dla EduWeb, który będę wypuszczał. Znaczy nie ja będę wypuszczał, ale EduWeb będzie publikował jakoś pewnie w połowie czerwca. Na razie jestem w trakcie nagrań, także będę na pewno Wam opowiadał o tym trochę więcej na Instagramie, który możecie śledzić. Siema Roman na Insta, jeśli ktoś jest, to zapraszam, będzie mi bardzo miło, jeśli mnie polubicie. Natomiast dzisiaj wracamy właśnie do tworzenia strony i z racji, że niewiele się wydarzyło przez ostatni tydzień, to też niewiele mam do zaraportowania, ale korzystając z tej okazji, że i tak muszę nagrać ten odcinek, to zakodujemy trochę razem i dzisiaj przygotujemy sobie te niższe sekcje, które znajdują się pod Hero. Jest to między innymi kalendarium i ta część z kursami. To wszystko na razie będę robił chyba na mobilki, zobaczymy, jak mi to wszystko pójdzie. Nie ukrywam, że ten widok desktopowy z tym takim podziałem na żółty i biały, tam się trochę rozjeżdża, to wszystko będzie trochę więcej logiki z tym związanej, natomiast te mobilki są w miarę proste, więc dzisiaj chyba sobie do tego usiądziemy. Nie przedłużając, lecimy do kompa i popracujmy trochę razem. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Dobra ekipo, wracamy do kodowania strony i póki co najbardziej pizgam się z fontami, które cały czas coś ode mnie chcą, cały czas coś tutaj nie działa, więc staram się to wszystko ponaprawiać. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Jak widzicie, fonty mi się trochę wysypują. Ja w międzyczasie stworzyłem sobie tę sekcję z eventami. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Natomiast pierwsze, co chcę zrobić, to uporać się właśnie z tymi fontami, więc zobaczymy, co tutaj y, mogłem zepsuć. Tutaj nazwa powinna być Active Grotesque w ten sposób. Stworzyłem sobie tutaj template events, który właśnie będzie odpowiadał za to, co tutaj widzimy. Tylko cały czas tutaj coś z tymi fontami jest nie tak. Styled info to jest to. Styled title to jest ten tytuł wydarzenia. On również powinien być fontem Neuville pisany. OK. I style description ma być pisany fontem Active Grotesque. No i teoretycznie to działa, ale nie wiem, dlaczego styled info pojawia się jako nie bold i nie mogę tego zmienić. Tak jakby Gatsby gdzieś coś zepsuł w imporcie fontów. Ale ten Neuville działa z kolei tutaj dla y, tych tytułów, więc to nie powinno mieć w ogóle miejsca.
Zwłaszcza jak zmieniam mu font, to on faktycznie wygląda inaczej. Więc tutaj coś jest z tym nie tak, z tym styled info, ale może zaraz sobie do tego wrócimy. Generalnie ta sekcja jest bardzo prosta, przynajmniej na widoku mobilnym, podobnie zresztą jak sekcja kursów, która będzie niemalże kopią tego, co mamy powyżej, tylko że będzie na odwróconym tle. Ale to sobie zaraz do tego wrócimy. Styled info. Co ciekawe, jak zmieniam tutaj w styled info na H cztery, to font wygląda tak jak w designach, jest boldem, jest Neuville, więc wszystko jest ok. Coś mi się tutaj przyczepił ten Gatsby do tego P, które z jakiegoś powodu nie może być napisane boldem. Font weight. Jeszcze spróbujemy font weight bold. No bo to Neuville jak byk ma tutaj wpisane, że pięćset i że to jest bold. Więc teoretycznie nawet nie powinienem y, deklarować tej pięćsetki, a on i tak powinien mi zaczytać tego bolda tutaj. To jest jakby domyślna szerokość, dla, yy, grubość dla niego. Jeszcze sprawdzę takie ostatnie rozwiązanie na pałę. Po prostu wpiszę mu tu bold. Ok, nie mam pytań. Nie wiem, czemu to się tak dzieje. Jestem trochę zaskoczony tym i trochę mi smutno, bo to przestaje być przewidywalne w jakikolwiek sposób. Tak jakby tutaj ta grubość tego fonta w ogóle nie miała znaczenia. W ogóle w buttonie też się rozjechało. Ach, coś tutaj jest nie tak z tym wszystkim. Font weight bold. Jakby ta pięćsetka w ogóle nie działała. No trudno, będziemy pisać bold. Przynajmniej polskie znaki teraz wyglądają dobrze, bo wcześniej coś było nie tak z ładowaniem tego fontu i polskie znaki wyglądały tragicznie, więc y, chociaż to udało się naprawić. Dobra, stwórzmy teraz sobie na podstawie tego, co już zrobiłem w Events, stwórzmy sobie teraz widok Courses. Mogę nawet w sumie skopiować ten events. Dobra. Skopiuję sobie teraz tylko te dane. Może zrobimy to w ten sposób. Na razie nie łączę tego z Graph C M S-em, na razie łączę to bezpośrednio tutaj w, w takich tablicach. Będzie łatwiej. Pyk. I drugi. Właściwie to już trzeci robię ten kurs. Teraz tworzę kurs, który się nazywa Magia Reacta i to jest taki kurs zaawansowany o wzorcach i tak dalej, więc y, też wydaje mi się, że będzie dla Was bardzo ciekawy. Ale o tym trochę więcej wkrótce na kanale opowiem na pewno. Teraz się skupimy tylko na tym, żeby to dobrze tutaj ponazywać. Te dwa pozostałe obiekty wywalimy.
OK. I teraz tutaj w tym courses muszę zmienić to, co miałem wcześniej tutaj date i address, na po prostu info, żeby to się wyświetliło. Coś zepsułem. OK, wiem czemu, bo date i address już nie istnieje tutaj, a destrukturyzowałem sobie te dane, więc musiałem je tutaj podać na nowo. Git. Sytuacja uratowana. I teraz jedyne, co jeszcze muszę zrobić, to styled wrapper musi dostać background color. Dobra. Z kolei buttony muszą być z białym tłem. Mm, to tło w tych buttonach jest na afterze, z tego co pamiętam. Close enough na beforze. I co? I właściwie mamy kolejną sekcję zrobioną. Fajnie by było wszystko zrobić już do końca dzisiaj, chociaż tego formularza pewnie nie zdążę, ale jak już tak lecę, jak już się tak rozpędziłem, to może zrobimy jeszcze widok, nazwijmy go collab. To się chyba pisze przez, przez dwa L. Tak, od kolaboracji. Więc tutaj także, podobnie jak poprzedni widoczek, po prostu jako kolejny template sobie wrzucimy. Tutaj sytuacja będzie trochę inaczej wyglądać, bo wpiszę sobie to na pałę, po prostu nie będę tego wrzucał w taki sposób. Też wydaje mi się, że nie wszystko będę łączył z GraphCMS-em. Nie ma sensu, żebym tego typu rzeczy wrzucał jako y, dane z GraphCMS-a, z tego względu, że one się nie będą zmieniać w żaden sposób, więc dlaczego miałbym to robić? Więc y, to na razie zostawię tak jak jest. To wywalę. Style description to jest to, czego potrzebuję, jeśli chodzi o ten opis. Na razie celowo nie robię tych nagłówków, tymi nagłówkami zajmę się za chwilę. Może stworzę jakiś osobny komponent do nich jeszcze, nie wiem jak to będzie wyglądać. Tutaj jeszcze taki dodatkowy. Dobra, i teraz ten collab też sobie dodamy tutaj jako kolejny widok, tak żeby od razu można było go podglądać, jak on się zachowuje.
Git. On oczywiście nie powinien tak wyglądać, ale o tym może za chwilę. Wywalmy sobie tylko primary, żeby on był biały. Dobra, wróćmy teraz do tych courses i skończmy to. Właściwie do events nawet. Dodamy sobie teraz ten y, headerek, co tutaj jest. One są wielkości czterdzieści dwa piksele i mają takie żółte coś. Więc teraz to sobie dodamy. Na początku myślałem, czy tam nie robić jakiegoś wspólnego komponentu dla wszystkich tych headingów, czy to nie zrobić jakoś tego reużywalnego z jakimiś tam propsami, ale generalnie na tak małą stronę taki poziom abstrakcji wydaje mi się, że jest zbędny. Lepiej to po prostu porobić w kilku miejscach. Generalnie ta cała zasada don't repeat yourself jest bardzo dobra i zazwyczaj działa, jednak nie można jej traktować moim zdaniem tak jak Biblię. Zresztą ostatnio Kent C. Dodds o tym napisał bardzo fajny artykuł. Mogę wam tutaj pokazać. A H A Programming, Kent C. Dodds. Jak ktoś chce sobie przeczytać, to naprawdę polecam, jest świetny ten artykuł. Mówi właśnie o tym, czym jest dry, czym jest wet. <laughs> Może ktoś nie słyszał. Write everything twice. I jest jeszcze A H A, czyli Avoid Hasty Abstractions. I to jest bardzo mądra myśl, bardzo mi się to podoba, ponieważ bardzo często widzę, że deweloperzy, i ja zresztą też to popełniałem wiele razy i pewnie nadal to robię czasami w jakichś większych projektach, że za szybko tworzę abstrakcje, za szybko tworzę jakieś uogólnienia, które później się okazuje, że w ogóle o kąt dupy można roztrzaskać, bo one nie mają zastosowania do większości case'ów i trzeba je przepisywać, więc czasami lepiej jest powtarzać się kilka razy nawet w kodzie, o ile mamy nad tym jakąś kontrolę, jest to świadome powtarzanie się i wiemy, z czego ono wynika, na przykład z tego, że chcemy na razie zobaczyć, jak coś będzie hulać, a dopiero później możemy sobie tworzyć z tego abstrakcję. I właśnie tak do tego podchodzić, że jak zobaczę, że gdzieś w kodzie coś się wiele razy powtarza, to wtedy powiem, aha, okej, no w sumie to jest miejsce na optymalizację i wtedy napiszę jakąś abstrakcję. Ale zakładanie czegoś z góry i pisanie tych abstrakcji na samym początku mm, czasami bywa zgubne i sam się na tym nieraz przejechałem. Miałem taki projekt kiedyś, że zaczęliśmy tworzyć najpierw y, takie bardzo ogólne komponenty z wieloma zastosowaniami naraz, a później się okazało, że i tak trzeba było je mnóstwo razy przepisywać. I dobrym przykładem mogłoby tu być to, że piszę sobie teraz to courses i events i jak się spojrzy na y, mobilki, to one są niemal identyczne, nie? Że te komponenty są prawie że takie same. Ale jak pojedziemy sobie na desktopy, to zobaczymy, że one są już Mocno różne, bo na przykład to, co było tutaj pod spodem, teraz wyjeżdża nam tutaj w lewą stronę, to trzeba będzie jakoś później pogodzić ze sobą. Natomiast te kursowe wyglądają prawie że tak samo, ale tu też im wjeżdża jakiś trójkącik i tak dalej, więc to nie jest ten sam komponent i tworzenie abstrakcji, który, y, która łączyłaby jakby te dwa komponenty ze sobą, że one by były tak naprawdę jednym komponentem, tylko jakoś tam dopasowanym. Może byłoby dobrym pomysłem, ale wyłącznie na mobilki, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Wydaje mi się, że lepiej to zrobić jednak osobno y, i nadać im trochę inne style, mimo że w pewnym miejscu wyglądają do siebie bardzo podobnie. Ale koniec tych dygresji, koniec mądrowania się, Roman, napisz coś, zróbmy coś tutaj. Courses. Zrobimy sobie styled heading. Co jest grane? To będzie H dwa. I teraz w moim teamie czterdzieści dwa piksele to jest M K. Oczywiście nie powinienem tego wrzucać w courses, tylko w events. Teraz y, z racji, że wszystkie headery na mojej stronie mają font Neuville, to mogę sobie w Global Styles tutaj zrobić coś takiego. I to już mamy z głowy. Nie muszę teraz deklarować tego font w tych miejscach. Niestety nie mogę zaaplikować tej y, zasady do wszystkich elementów, no bo czasami mam active, czasami Neuville, y, zależy, jaki to jest element, więc y, chociaż takie uogólnienie. Zazwyczaj, znaczy wszystkie headery mam na pewno w Neuville, to, to jest, tego jestem pewien, więc to sobie mogę zostawić. Teraz czemu on jest na środku? Bo mamy flexa tutaj pewnie, co? Tak jest. Ale jak zrobimy align self, to powinno być git, powinno być z lewej. Tak jest. Dobra. Teraz ten beforek. Do tego before'a mógłbym sobie jakiś mixin napisać, jakąś funkcję. Może to jest dobry pomysł? Pokażę wam, jak zrobić taki mixin. To znaczy, nie wiem, czy w sumie pisałem kiedyś coś takiego tutaj. Yy, muszę zaimportować sobie C S S ze Styled Components na pewno. I teraz ym, yellow before. Totalnie nie wiem, jak to nazwać, ale załóżmy, że będzie to coś takiego. I teraz tutaj muszę sobie zwrócić tego C S S-a.
w którym zrobię coś takiego before. Pamiętajcie, że before zawsze musi mieć content. W czwartek w ogóle wychodzi odcinek, w którym będę opowiadał o dziwactwach w C S S-ie i to jest jedna z rzeczy, które opowiadam, ale będzie też mnóstwo innych, y, bardzo ciekawych informacji, także jak uważacie, że C S S jest dziwnym językiem i czasami naprawdę takim niespójnym i zaskakującym, to podzielam waszą opinię i w czwartek właśnie opowiem wam, y, jakie mam za tym argumenty. Y, tutaj co dalej mamy? Zróbmy sobie height sto procent, width. Mm. Właśnie tu mógłbym sobie podawać coś takiego jak width. OK. I teraz mogę zrobić tak. Dobra. Background color. I tutaj mogę się odwołać, albo zrobimy sobie na razie tak, zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. No dobra. I teraz, jeśli dobrze to napisałem, to w tym events, jak zrobię sobie yellow before, to jest super w WebStormie, że mi podpowiada te e, argumenty. To zawsze jest mega fajne. Yy, tylko wydaje mi się, że muszę to wrzucić w stringi. Yy, załóżmy, że to będzie pięćdziesiąt. Od góry niech to będzie zero. No ciekawe. Tutaj jeszcze muszę dać position relative, żeby to się dobrze wypozycjonowało. Trzymamy kciuki. Jest, ale super. Muszę tylko nadać jeszcze kontekst, że to jest jeden i wtedy w moim teamie. Dobra. Chociaż nie, nie, ten, to chyba nie jest potrzebne. Tak, będzie działać. Ale super. No i zobaczcie, i teraz nie muszę tego before'a zawsze pisać, tylko zrobiłem sobie funkcję, w której podaję argumenty i jest wszystko mega. Mogę sobie to stylować jak chcę. dziesięć procent, nie ma problemu, Roman, będzie dziesięć procent. Yy, chcesz wyższe? Spoko, może być wyższe. Wtedy mogę sobie zrobić tutaj minus dziesięć procent i powinno być na środku, ale super.
No i git. I mamy headerek. Teraz sobie to skopiuję do courses. Tylko tam będzie coś tak bardziej tricky, bo, bo tu będzie na biało. I teraz właśnie można podać kolor w tym teamie i to trochę takie zatoczy koło, ale to będzie całkiem spoko. Tu będzie kolor i kolor podamy na końcu. I teraz jak wrócę sobie do events. Aha, i o, jeszcze coś, o, ale, o, uwielbiam. Kolor i domyślny niech będzie. Czy ja się tu mogę odwołać do tego? Chyba mogę. Nie zabije mnie za to JavaScript? Chyba mnie nie zabije. Dobra. Czyli jeśli nie podam koloru, to domyślnie będzie primary, ale jak podam kolor, to on wskoczy mi tutaj. Więc teraz tak, tutaj mamy w eventsach wszystko git, a w courses styled heading sobie robimy kursy. Dobra, i teraz tutaj jako ostatni argument theme white i coś nie działa w końcu. Już nie może być za łatwo w życiu. Dobra, czemu to nie działa? Co on mu tu podał? Before. No ma biały kolor, ten before. To czemu to nie działa? On mi tu ginie. On mi ginie pod tym tłem. Dobra. Tak, on mi ginął chyba pod tym, pod tym style wrapper. To ciekawe. Czyli on był biały, tylko się chował. No dobra, spoko. Yy, kursy. Czy kursy mają taki rozmiar tego? Nie. Mają trochę bardziej wysunięte, czyli left musimy zrobić może nawet osiemnaście. Spoko. No i jest ok.
I co, kolejna sekcja, kolejny sukces. Jak miło. Mam nadzieję, że tak cała ta strona pójdzie tak fajnie. Można też by było zrobić tak, że tu nie będzie relative i wtedy ta odległość od lewej krawędzi ekranu będzie zawsze taka sama. Wtedy te apple żółte czy białe tam przy napisach będą się zaczynać w tym samym miejscu. Też mogło to by być ciekawym efektem, ale to sobie do tego wrócimy najwyżej. W każdym razie na mobilkach póki co wszystko działa jak należy. Strona wygląda w porządku. Tutaj coś, no ach, tutaj znowu się coś rozjechało. To sobie później naprawię, nie będę wam teraz tym głowy zawracał. I tak naprawdę została mi ta sekcja z tą współpracą. Później zostanie mi ten formularz i to prawdopodobnie zrobię już jakoś w tygodniu, może zrobię o tym nawet live streama. Ten odcinek, nie ukrywam, że jest troszkę krótszy. Troszkę tu, tutaj sobie razem zakodziliśmy. No, tak jak mówiłem, ta seria jest totalnym eksperymentem. Miałem mnóstwo pracy w tym tygodniu związanej właśnie z kursem, więc troszkę mniej czasu mogłem poświęcić na tworzenie tej strony. Dlatego też nie było live streamów na przykład. W tym tygodniu jest Hello Roman and Friends w środę, więc wszyscy, którzy się wybierają, już nie mogę się doczekać, aż was zobaczę. Jest mi strasznie miło, że jesteście tak zainteresowani tym. Wiem, że nie wszyscy zdobyli bilety, jest mi bardzo z tego powodu przykro. Jakbym mógł, to bym was ugościł po prostu wszystkich, ale pamiętajcie, że jest to impreza biletowana i niestety nie możemy tam pomieścić wszystkich. Nie jest to ostatnia tego typu impreza, jest to na pewno pierwsza tego typu impreza związana z tym vlogiem i obiecuję, że będzie tych imprez więcej i że następnym razem też y, znajdziemy miejsce, które pomieści was wszystkich, a jest was naprawdę bardzo, bardzo dużo. Więc jeszcze raz wielkie dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że coś wyciągnęliście z tego, chociaż tego Kent C. Doddsa y, jako taki tip na dzisiejszy dzień. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.